Witajcie moi kochani, to znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Moi kochani, wdech i wydech. Dzisiaj będzie spokojnie, mam nadzieję. Moje emocje mnie nie poniosą, niczym narowisty koń, aczkolwiek ja mam temperament mocny po przodkach, raczej choleryczny, ale całe życie nad sobą pracuję, żeby ten koń, wiecie, słuchał się mnie, ten mój temperament. Moi drodzy, obiecałam Wam film, który będzie podsumowaniem tych dwóch krótkich filmów o życiu w Anglii. I od razu chciałam Was przeprosić, bo te dwa filmy, te krótkie, one nie miały być takie krótkie. Po prostu mój sprzęt się popsuł, po prostu zabrakło pamięci w telefonie i cokolwiek chciałam nagrać, po prostu to się urywało. Mam nadzieję, że taka sytuacja już więcej się nie wydarzy i będę mogła powiedzieć tyle, ile chcę. Te filmy wzbudziły dużo kontrowersji. Poczułam się dosłownie, jakby mnie ktoś do ściany przypierał i próbował mi wmówić, że to, co widzę, to tego nie widzę. Yy, wydaje mi się, że jestem naprawdę dosyć obiektywną osobą. Absolutnie nie jestem sfrustrowaną osobą. Ktoś napisał sfrustrowany Orient Express. To nie o mnie, to nie o mnie. Nie jestem sfrustrowana, jestem niepoprawną optymistką przez całe swoje życie. I naprawdę to, co mówię, to o czym mówię, to są obserwacje wielo, wieloletnie. Jestem tu dłużej niż cztery lata w tej części Anglii, angielska Riviera. Jest tu wielu turystów. Dosyć taki zamożny to jest re- rejon Anglii. Ale byłam też w innych rejonach, w Kornwalii, niedaleko Londynu, niedaleko Oksfordu. Byłam w czterech różnych miejscach w Anglii, tutaj żyję najdłużej. I wydaje mi się, że mam prawo już cokolwiek powiedzieć, bo gdybym w sumie zebrała te, te moje doświadczenia życia w Anglii, to już to jest około sześciu lat. Sześciu lat intensywnej pracy zawodowej i obserwacji. Tak jak powiedziałam wcześniej, ja nie chodzę po pubach, nie piję alkoholu, mój umysł jest czysty w miarę, jak tylko się da, obserwuję. I to nie jest tak, że jestem sfrustrowana, nieżyczliwa, niewdzięczna. Wiele razy mówiłam o tym, że jestem bardzo wdzięczna, że Anglia dała mi szansę, że mogłam tutaj przyjechać jako samotna matka, która w Polsce no, nie, nie doświadczyła, że tak powiem, wiecie, super stabilnej sytuacji życiowej, wręcz przeciwnie. Mogłam tutaj przyjechać i po prostu, ktoś powiedziałby, odkuć się, ale ja nie używam takich słów. Ja po prostu chciałam popracować, zobaczyć, jak tutaj się żyje. Chciałam popracować z osobami niepełnosprawnymi, chorymi, starymi. Bardzo lubię staruszków, kocham, kocham tak naprawdę sta- staruszków. I to, czego nie zdążyłam powiedzieć w tych dwóch króciutkich filmach, To jest właśnie to, że <laughs> ja nie mam tutaj tylko negatywnych doświadczeń, mam bardzo dużo pozytywnych doświadczeń, pozytywnych obserwacji. Zresztą nagrywałam wcześniej takie filmy dla Was pod tytułem Czym pachną Angielki i tam było dużo pozytywnych doświadczeń, dużo pozytywnych wniosków. I tamten film, tamte filmy nie spotkały się z takim atakiem jak ten, jak te krótkie. No właśnie może dlatego, że one były za krótkie. Nie zdążyłam po prostu, wiecie, tak naprawdę się wypowiedzieć w tych krótkich filmach. Wszystko było takie skró- skrótowo, skróty myślowe, tak? Natomiast, yy, widzicie, nie jestem żadną pesymistką. Chciałabym, żeby każdy był takim pesymistą jak ja, wtedy życie byłoby piękniejsze, naprawdę, uwierzcie, nie jestem pesymistką. Jeżeli ktoś chce mi zamknąć usta, powiedzieć, że żyję na prowincji w Anglii i że jestem pesymistką i że jestem sfrustrowana, to nie, to niestety kulą w płot, kulą w płot, bo nie jestem pesymistką, nie jestem sfrustrowana. Prowincja to nie jest taka typowa prowincja, bo to są miejscowości wypoczynkowe. Tutaj obok mnie żyła Agatha Christie w Torquay. Mam tutaj też bardzo stare, piękne miasteczko Totnes, gdzie żyją artyści i hipisi. Mam blisko Exeter, Bristol, Newton Abbot, także to są różne miasta, w których ja przebywam, podróżuję, pracuję. Pracuję w wielu instytucjach. Pracowałam w około sześćdziesięciu różnych instytucjach, więc jeżeli ktoś mi mówi, to prowincja, żyjesz na prowincji, z kim, albo najlepsze, z kim ty się zadajesz? To już jest naprawdę cios poniżej pasa. Pisanie takich komentarzy, z kim ty się zadajesz? Moi drodzy, zadaję się głównie z samą sobą i z przyrodą, i muzyką, i perfumami, bo to są moje pasje, i z moją rodziną się zadaję, tak? Yy, natomiast yy, to nie, tutaj nie, nie chodzi o to, żeby teraz oceniać, jak wygląda moje życie, ale chodzi o to, że ja po prostu przebywam z ludźmi. Nie przebywam z żadną patologią, ja przebywam z ludźmi. Wiecie, w wielu nawet bardzo bogatych instytucjach pracowałam. W luksusowych instytucjach pracowałam również. Pracowałam w instytucjach, gdzie za pobyt człowieka miesięcznie płaci się trzydzieści tysięcy złotych. Także to nie były jakieś, wiecie, nie wiem, fabryki na prowincji. I naprawdę, no, to są po prostu argumenty kulą w płot rzucone. Ktokolwiek mnie zna, wie, że jestem niesamowitą wręcz optymistką. I mimo trudnych doświadczeń życiowych zawsze jestem uśmiechnięta. Zobaczcie, jakie mam zmarszczki pod oczami. Ja się ciągle śmieję. Taka jest prawda. I naprawdę mam dużo dobrej woli. No dobrze, to tyle wstępu. Mam nadzieję, że już ten, te ataki ustaną. Te ataki ustaną <laughs> naprawdę, bo one są troszeczkę szokujące dla mnie. I teraz będę mogła więcej powiedzieć, będę mogła rozwinąć swoje myśli. I dobrze, zacznijmy od tego, że społeczeństwo angielskie, widać wyraźne różnice pomiędzy oczywiście wielkimi miastami, małymi miejscowościami, ale Ja więcej widzę jeszcze różnic pomiędzy starszym pokoleniem a młodym pokoleniem. Młode pokolenie jest bardzo głośne, bardzo rozbrykane, bardzo dużo, się, dużo tutaj ludzi się odurza narkotykami, alkoholem. Wydaje mi się, że o wiele więcej tutaj ludzie piją niż w Polsce, naprawdę. Piją w zasadzie cały czas i rozmowy w pracy to są głównie o tym, co piłem albo co będę pił, a ja pracuję w służbie zdrowia, więc to jest tym bardziej szokujące, kiedy kobiety tylko rozmawiają, co dzisiaj na kolację, co będziesz piła, a co wczoraj piłaś, a co jutro będziesz piła. Wiecie, no sorry, to jest dla mnie szokujące, ale to nie tylko o to chodzi. Chodzi o to, że młode pokolenie zdecydowanie różni się od tego starszego pokolenia. I jeżeli miałam z kimkolwiek rozmowy na poziomie, czyli takie nie, nie płytkie rozmowy, tylko takie normalne rozmowy o życiu, gdzie widać, że człowiek coś wie, coś przeżył, ma poczucie humoru, łapie w lot jakieś właśnie podteksty, to były to osoby głównie starsze, czyli pięćdziesiąt plus, bo ci ludzie starsi i ci staruszkowie, oni pamiętają jeszcze dawne czasy, te bez komputera, bez internetu, wiecie. Pamiętają dawne czasy, kiedy ludzie gotowali, kiedy ludzie żyli spokojnie, kiedy ludzie mieli bliskie relacje, a nie tylko przesiadywali w pubach i pili do, do nieprzytomności alkohol, żeby potem w środku nocy wydzierać się jak małpy, o tym mówiłam. I to starsze pokolenie jest zupełnie inne. Tam jest wielu wspaniałych ludzi, poznałam wielu cudownych ludzi, między innymi y, pisarzy, y, jakiegoś tam menedżera, starszego pana, który był menedżerem słynnym Manchester United. To są ludzie na poziomie, to są ludzie, którzy pamiętają dawne dobre czasy według mnie. Y, poznałam też na przykład, y, opowiadałam na jednym z live'ów, poznałam mężczyznę, który był polskiego pochodzenia, polsko-żydowskiego pochodzenia. Ang- był Anglikiem, ale miał też korzenie polsko-żydowskie. On był słynnym fotografem, robił w latach siedemdziesiątych reklamy dla Vogue'a, dla Vogue'a, w ogóle reklamy perfum robił. On robił zdjęcia i te całe kampanie reklamowe dla Chanel, dla Diora. I robił również, zrobił takie słynne zdjęcie, o tym mówiłam na jednym z live'ów, zdjęcie początkującemu Jimiemu Hendrixowi w Nowym Jorku. Jimi Hendrix to był początek jego kariery, przyszedł do studia fotograficznego i ten mój znajomy, ten pan, y, robił zdjęcie, y, zrobił takie nietypowe zdjęcie, kiedy Jimi Hendrix ma taką jakby aureolę nad głową i to zdjęcie poszło na okładkę i ten pan mi opowiadał o tym życiu swoim, dał mi to zdjęcie Jimiego Hendrixa, opowiadał mi, że Jimi Hendrix pachniał paczulą, bardzo mocno pachniał paczulą i to były piękne spotkania z mądrymi ludźmi, którzy czytają, którzy mają wiedzę ogólną, którzy żyją spokojnie, nie wywyższają się, są zainteresowani, skąd ja jestem, co robię w życiu, co robiłam w Polsce, bo, za, bo zdecydowanie pracowałam w innym zawodzie w Polsce. Nie, nie była to tak aż tak wyczerpująca praca fizyczna jak tutaj. Yy, także miałam cudowne spotkania z ludźmi, ale głównie były to osoby właśnie ze starszego pokolenia to raz, a dwa osoby które miały mieszane pochodzenie. Tak akurat to się wydarzyło, że najciekawsze osoby, jakie tutaj spotkałam, to były osoby Brytyjczycy albo osoby ze Szkocji, Irlandczycy też o takim właśnie mieszanym pochodzeniu. Nawet mój sąsiad tutaj, który mieszka nade mną, właśnie ma takie pochodzenie polsko-żydowsko-szkockie. I po prostu z takimi ludźmi najlepiej mi się rozmawia. I wiecie, to, że powiedziałam, że po moim mieście chodzą zombie i ktoś mnie zaatakował, że tak powiedziałam, to ten Anglik, który mieszka nade mną, właśnie, który również ma zdrowy dystans do Anglików, który widzi to, co ja na ulicach, to on pierwszy to powiedział. Czy zauważyłaś, że po tym mieście coraz więcej chodzi zombie, czyli ludzi pijanych, naćpanych, krzyczących, sfrustrowanych, brudnych, którzy mają wybuchy złości na środku ulicy. Marihuanę czuć tutaj wszędzie, po prostu wszędzie, wszędzie. Aż po prostu, wiecie, jest mi niedobrze od tej woni marihuany. Anglicy tacy przepisowi, a marihuana tutaj jest zakazana w użytku, a jednak użytkują nagminnie marihuanę. Ale, ale, ale. Są tutaj również pozytywne rzeczy, pozytywne aspekty życia w Anglii. O tym już mówiłam, że to jest dobra pensja, że to jest życzliwość na ulicach, że to jest to, że czuję się bezpiecznie. Chodzę sobie czasami do jakichś tam rezerwatów przyrody, jak tylko mogę, w takie dzikie miejsca, nawet wieczorem i nigdy nie czułam się tutaj, nie czułam się zagrożona. Wiedziałam, że raczej to społeczeństwo jest, no ono jest tak w jakimś sensie wytresowane, że po prostu ludzie tutaj raczej, nie mówię tutaj o tych osobach uzależnionych czy chorych psychicznie, takie to osoby mają czasami jakieś wybuchy na ulicy złości, ale mówię o normalnych ludziach, że oni tutaj są, trzymają się w ryzach, więc ja się tutaj czuję bezpiecznie. I moi drodzy, też są takie właśnie pozytywne, pozytywne tutaj aspekty życia, że na przykład, wiecie, często jeżdżę pociągami. Żeby kupić bilet, to czasami po prostu trzeba użyć takiej maszyny do, do biletów. I czasami to jest tak, że po prostu ta maszyna się zacina albo po prostu ja nie zdążę tego biletu kupić. I kiedy tak mi się zdarzyło pierwszy raz, to bardzo się denerwowałam. Wbiegłam do pociągu, bo jechałam do pracy. Musiałam po prostu już jechać i bałam się, co się wydarzy. Czy będzie tak jak w Polsce. Miałam kilka sytuacji w Polsce z, z tak zwanymi kanarami, yy, kontrolerami, kiedy właśnie tłumaczyłam jakąś yy, trudną sytuację, że właśnie idę kupić bilet do konduktora w pociągu, właśnie idę. I właśnie wtedy kanar mnie łapał i mówił, że kara tutaj, prawda, kara musi być. Miałam kilka takich sytuacji, gdzie po prostu, wiecie, od razu byłam potraktowana jak potencjalny oszust, tak, w Polsce. Tutaj tego nie ma. Tutaj jeżeli wsiadasz do pociągu bez biletu, to spokojnie sobie siedzisz i w pewnym momencie podchodzi do ciebie kontroler i spokojnie kupujesz bilet. Nikt ciebie nie, u- nie uznaje a priori z góry za oszusta.
Więc to są takie miłe sytuacje, tak? Podobnie w autobusach, w sklepach wszyscy są mili, uśmiechnięci, życzliwi. Yy, mówiłam wcześniej o perfumach, że są bardzo tanie, że można kupić niesamowite perełki w charity shops, że ogólnie perfumy są czterdzieści do sześćdziesięciu procent tańsze niż w Polsce. Ceny perfum w Polsce to jest horrendalna po prostu przepaść. Nie wiem, dlaczego tak jest. Natomiast y, tutaj są też te sklepy charity shops, gdzie można wiele rzeczy kupić, instrumentów, książek, y, ubrać, ubrań vintage, pięknych rzeczy, mnóstwo rzeczy kupiłam, również meble właśnie w charity shops. Jestem przeszczęśliwa, że tak jest, ale, ale nie, to nie, to wszystko, ta piękna też przyroda, muzyka, to mi nie zasłania tego, wiecie, ja nie jestem, y, nie żyję y, zamroczona, nie żyję we śnie, y, nie idealizuję sytuacji, staram się na rzeczywistość patrzeć taką, jaka ona jest. Oczywiście ktoś mi powie, to jest twoja subiektywna rzeczywistość, to jest twój subiektywny ogląd sytuacji. Tak, to prawda. Wszystko, co mówimy, mówimy tak naprawdę o sobie i to jest nasze subiektywne spojrzenie na świat, ale mam tutaj również Polaków, którzy mówią to samo, mają takie same obserwacje, że bardzo trudno dogadać się z Anglikami, dlatego że po prostu oni nie myślą tak w taki sposób jak my, Polacy. Nie potrafią szybko zrozumieć, o co chodzi, nie potrafią szybko przeanalizować problemów, bardzo schematycznie myślą, y, żyją i są wychowywani tak, że żyją według instrukcji, konkretnych instrukcji, co skłania ich, co sprawia, że oni nie mają tej kreatywności w sobie, nie potrafią po prostu błysnąć intelektem, rozwiązać problemów, naprawić czegoś. Wielokrotnie widziałam sytuację, kiedy, wiecie, jakieś proste rzeczy typu wymienić filtr w pralce, nie wiem, jakiś tam, jakąś tam rurkę przypiąć w pralce, nie wiem, coś tam z prądem, proste rzeczy, nie wiem, proste, proś-, bardzo proste rzeczy. Anglicy miesiącami nie potrafili tego zrobić, przychodzi Polak, mężczyzna zwłaszcza, chociaż mnie też się tutaj <laughs> udawało czasami pomóc w różnych sytuacjach. Przychodzi mężczyzna, szybciutko, bach, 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 rozwiązuje wszystkie problemy, które, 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 które były nie do rozwiązania dla Anglików. Po prostu oni nie są tu uczeni rozwiązywać problemy, myśleć, szukać instrukcji. Wielokrotnie, wiecie, jestem wegetarianką, wielokrotnie w mojej pracy y, musiałam gotować ludziom jedzenie, na przykład stek albo jakieś tam inne mięsa. Ja nie jem mięsa od trzydziestu lat, nie, nie, nigdy nie przyprawiałam, nie, nie przygotowywałam mięsnych potraw w moim życiu, bo jestem wegetarianką od czternastego roku życia. No i co? Ale to było wymagane ode mnie, więc szybko bach, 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 internet, film instruktażowy, jak przygotować steka, jak przygotować to czy tamto, wszyscy jedli, smakowało im. I po prostu Polacy są ogarnięci, Polacy są ogarnięci życiowo, poprzez to, że po prostu nasz kraj miał nieustanne problemy.
To, że mieliśmy te problemy, te niesamowite traumy, te wojny, że musieliśmy tyle razy jak Feniks z popiołów się odradzać, to sprawia, że mamy w naszych genach po prostu tą niesamowitą siłę do przetrwania, do przetrwania trudnych sytuacji, do rozwiązywania problemów. Anglicy żyją w takim spokoju, w takim uśpieniu, który czasami przechodzi w letarg. To jest letarg. Mam wrażenie, że wielu ludzi po prostu nawet nigdy nie pomyśli o tym, żeby zmienić choć trochę swoje życie. No właściwie po co mieliby je zmieniać, skoro jest im dobrze? Państwo dba o nich, dba niesamowicie o niepełnosprawnych, ułomnych, chorych psychicznie, dba o te osoby, które są tak otyłe, że nie mogą pracować. Osoby trzydziestoletnie z taką ogromną otyłością jeżdżą tutaj takimi skuterami, bo nie mogą już chodzić. Nie mogą już chodzić, są tak grube. Mają takie specjalne skuterki i robią zakupy jeżdżąc takim skuterem. I wielokrotnie obserwowałam, co te osoby kupują. Mówiłam o tym na innych filmach. Torty, ciastka, chipsy, frytki. I, a żyją z subwencji, tak? Czyli z, z benefitów. I nikt nie dba o to, żeby taką osobę wezwać i powiedzieć: słuchaj, będziemy cię wspierać, damy ci na przeżycie, tak? Bo te benefity są bardzo wysokie, pięć cztery tysiące to jest mniej więcej tyle. pięć cztery tysiące dostają ludzie, którzy nie mogą pracować na przykład z powodu otyłości, ale nikt już nie zadba o to, żeby taką osobę przekonać, wyedukować, żeby zaczęła się odchudzać, bo to będzie dobre dla jej zdrowia, dla jej dzieci, bo często te osoby mają dzieci. I widzę trzydziestoletnią kobietę, która jeździ skuterem po sklepie, bo nie może chodzić i dziecko tam jej pomaga robić zakupy, no to chyba coś tutaj jest nie w porządku, prawda? Właśnie tutaj jest brak konsekwencji w tych działaniach rządu, no bo wiecie, to jest takie deprymujące, tak? Jeżeli ktoś dostaje benefit pięć sześć tysięcy złotych, bo jest gruby, bo się objada. Ja nie mówię tutaj o innych powodach. Ale ludzie tutaj po prostu przejadają się, a przede wszystkim są tak otyli, dlatego że jest, jedzą niesamowite ilości cukru. Coca-Cola jest pita cały czas przez wszystkich, od dzie- dziecka do staruszka. Yy, wiecie, a ja pracuję w służbie zdrowia, więc dlaczego ludziom z demencją, z Parkinsonem, cho- ludziom chorym nie poleca się picia ziół, zielonej herbaty, która wpływa rewelacyjnie na organizm? Dlaczego tylko ciągle jest ta herbata z mlekiem i napój bąbelkowany? Wiecie, to nie jest normalne. To nie jest normalne. Jest mi czasami przykro, bo widzę, że jest to bogaty kraj, który mógłby tutaj wprowadzić takie, wiecie, zdrowe normy, na przykład żywienia, a otyłość jest niesamowitą plagą. Ja, tu, ja nigdzie i nigdy nie widziałam tak otyłych ludzi jak tutaj. I to osoby młode. Naprawdę.
One nie mają zresztą z tego powodu żadnych kompleksów. Mówiłam o tym na innych filmach. Te osoby po prostu pokazują całe swoje ciało w pełnej okazałości, więc jest to czasami szokujące. Te brzuchy, które zwisają do, do ziemi. Ja pracuję z takimi ludźmi, czasami, wiecie, pomagam takim ludziom i powiem wam naprawdę, że yy, pomaganie takim ludziom w higienie na przykład jest traumą po prostu. I tyle, więcej nie powiem. Możecie sobie wyobrazić, że to może być trauma, tak? Yy, no już więcej nie będę mówić na ten temat. Teraz przejdę do, <laughs> do tego, że yy, tak jak powiedziałam, ludzi nie uczy się samodzielnego myślenia. Ludzie nigdy nie wpadają, tutaj nie widzę, żeby oni wpadali na taki pomysł, żeby może zmienić swoje życie, żeby może czegoś spróbować, żeby po prostu poznać inne kultury, nie wiem, żeby poczytać, żeby mieć jakieś hobby ciekawe. Tutaj wszystko jest według schematu, czyli hobby to jest pójście do pubu, pójście do kina, pójście do, do, do restauracji na jedzenie, bo sobie nie gotują, bo w ogóle nie chcą gotować, są potwornie leniwi, jeśli chodzi o gotowanie i nie widzą korelacji pomiędzy otyłością, pracą mózgu, a jedzeniem, które jedzą. Yy, kiedyś miałam taki zabawny dialog. Kobieta pyta mnie, <laughs> co masz na kolację? A ja mówię, nie, tak nie zrozumiałam, o co jej chodzi do końca. Yy, mówię, no nie wiem jeszcze, wrócę do domu, to sobie coś ugotuję. A ona tak patrzy na mnie. No i taki dialog się właśnie, wiecie, kończy takim niezrozumieniem, <laughs> jakąś taką konfuzją. No tak, bo oni po prostu mają na kolację to, co jest w domu w pudełku, wiecie, ze sklepu kupione. Wiecie, o co mi chodzi, prawda? To jest norma. I oni tak patrzą na mnie, no głupia, no gotuje, no. Poświęca czas na gotowanie po prostu. Jaki to ma sens? Wiele razy spotkałam się, bo dzielę kuchnię z innymi Anglikami, wynajmowałam kilka tutaj miejsc i zawsze miałam, prawie zawsze miałam kuchnię z kimś dzieloną. I oni tak patrzą na mnie, po co ja w ogóle gotuję? Dlaczego ja w ogóle spędzam czas obierając marchewki, skrobiąc marchewki, ziemniaki? No po co, skoro można po prostu kupić pudełko i włożyć do piekarnika? E, to jest dramatyczne, to jest dramatyczne. Po prostu dramatyczne. Tutaj nic się nie zmienia, jeśli chodzi o taką świadomość zdrowego odżywiania i jest to naprawdę po prostu plaga, plaga otyłości. I naprawdę widzę czasami też osoby, które pracuję z takimi ludźmi, którzy nie mogą chodzić. Po prostu nie mogą chodzić. Ile jest cierpienia na ich twarzach, kiedy idą jak słoń, krok za krokiem, krok za krokiem i na twarzy jest cierpienie, jest ból wypisany, bo ja wiem, wiem mniej więcej, jak oni się czują, tak? I też mówię, nie jestem tutaj żadną, wiecie, idealną personą, też mam nadwagę i wiem, ile wymaga to wysiłku, cierpliwości, yy, siły woli, żeby schudnąć chociaż jeden kilogram, wiecie, Zwłaszcza w pewnym momencie życia, tak? Kiedy przemiana materii zwalnia. Ale po prostu nie rozumiem, jest to niesamowicie bogaty kraj, dlaczego nie edukują ludzi? No właściwie odpowiedź jest prosta. Rządy, nie tylko Anglii, ale też inne, nie są zainteresowane tym, aby edukować ludzi w czymkolwiek. Oni będą edukować nas, w, wiecie, będą nas stresować, tak jak nas stresowali w czasach pandemii, prawda? Będą nas stresować z odległości, z zachowywania odległości, gdzie są badania naukowe, jak to fatalnie wpływa, zwłaszcza na dzieci, jak to wpływało na dzieci, które czerpią informacje o świecie z, z twarzy mamy, z mimiki mamy i jak mama była zamaskowana przez dwa lata, bo musiała być zamaskowana, jak to wpływa na rozwój, wiecie, dziecka. Ten temat to też jest temat, temat szeroki. Natomiast właśnie tutaj rządzący nie są zainteresowani, aby edukować ludzi historycznie, właśnie pod kątem żywienia, pod kątem zdrowia. Tak jak mówiłam, tutaj nikt nawet nie wie, że na ból żołądka można sobie wypić miętę. Po prostu takich rzeczy nie wiedzą. Nie wiedzą. Tak jak mówiłam też kiedyś, trzydziestolatka zapytała mnie w pracy, co ja piję, bo ona nie wie, co to jest. Ja jej pokazuję, mam w pudełku kawę mieloną. Trzydziestolatka mówi, a co to jest? Bo ja nigdy tego nie widziałam. No właśnie, ona nigdy nie widziała naturalnej kawy, bo nikt jej tego nie pokazał, bo nikt nie używa tutaj naturalnego jedzenia. Tak naprawdę wszystko jest, wiecie, nawet ugotowane ziemniaki są poszatkowane, ugotowana marchewka poszatkowana w paczkach. Wszystko w paczkach. Wszystko, wiecie, z konserwantami i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to przepaść. O chlebie to w ogóle nie ma co mówić, bo tutaj czegoś takiego jak dobry chleb nie ma. <laughs> Ja staram się znaleźć, wiecie, czasami jeżdżę na jakieś tam ryneczki eko i nawet jak kupuję na jakimś tam ryneczku eko jakiś chleb, który troszeczkę przypomina ten polski, bo szukam tej chrupiącej skórki oczywiście, to ten chleb po prostu jest niezjadliwy, jest niedobry, smakuje jak wata. Po prostu oni nie potrafią wypiekać, nie potrafią robić dobrych ciast, dobrych, dobrego chleba. W ogóle nie lubią gotować i tak jak mówiłam, tutaj ktoś się oburzył w komentarzu. Wielokrotnie w różnych miejscach podawano mi, to się w głowie nie mieści. Wiecie, to nie jest wielka rzecz, ale to jest dziwne po prostu. Podawano mi sałatę suchą. Wyobrażacie sobie to? Chce, chcielibyście jeść suchą sałatę? Sałatka z suchej sałaty. No genialnie. Nie wiedzą o tym, bo się nie edukują. Po prostu nie wiedzą, że sałatka grecka na przykład, czy inna sałata musi być polana dressingiem, musi być z oliwą i tak dalej. Przypraw też prawie w ogóle nie używają. Oczywiście możecie iść do chińskiej knajpy, włoskiej restauracji, wtedy dostaniecie coś, co smakuje, ale angielskie jedzenie jest bez smaku, nie używają soli, kiedy gotują ziemniaki i warzywa, nie używają przypraw po prostu. Jest to dziwne, jest to szokujące, jedzenie jest niezjadliwe, niedobre, więc wcale się nie dziwię, że potem dzieci nie chcą jeść warzyw, tylko jedzą chipsy i popijają bąbelkowym napojem, bo jeżeli mają w domu, wiecie, marchewkę, nie wiem, cokolwiek, nawet bez soli, no to to w ogóle to nie smakuje, prawda?
No dobrze, teraz może coś pozytywnego. <laughs> Teraz muszę pomyśleć, co tu jest pozytywne. No tak, perfumy na pewno są pozytywnym tematem, yy, ale jeszcze troszeczkę ponarzekam. Wiem, że komuś się to nie spodoba, ale mówię jak jest, mówię jak jest, naprawdę. Niczego nie wymyślam, bo właściwie to po co ja miałabym wymyślać cokolwiek? Powiedzcie, jaki to miałoby mieć sens, jeżeli ktoś mi zarzuca, że ja jestem tak sfrustrowana, że wymyślam. A w jakim celu miałabym wymyślać? Gdybym żyła w raju, to bym opowiadała, że żyję w raju, prawda? I teraz przypomina mi się ta piosenka Muńka Staszczyka i T-Love. Jest super, jest super.